Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Call of Duty 4, a więc Modern Warfare, mapka Crash, chociaż może się mylę. Crash ona może się na Modern Warfare na 2 nazywa. Dobra, zagramy M4. Fajne camo. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Kurde, no, ale fuks, dobrze, że go zgarnąłem w końcu. Uuu, baby. Aha, ja mam chyba sleight of handu. To też może być ciężej. O, na pewno będzie ciężej. O. Dobra. Dobra, nie będę chyba to się zapuszczał, gdzie te miśki są. O, cholera. Muszę tak spróbować go z daleka ściągnąć, tego gościa. No kurde, no. Pożycz to. <laughs> Ale go załatwiłem. Bez mydła, jak to mówią. Dobra, przejdźmy, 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 przejdźmy. Może się nie pokupuje. Nie, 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 nie. Uuu. Aj, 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 mogłem się od razu położyć. Dobra, walimy to. <laughs> Będzie bolało. Kurde, ja mam sleight of hand, ja nie wiedziałem, że coś takiego mam ustawione. O! <laughs> Od razu mam ten. Dobra. Trzymaj tam.
O Jezus Maria, o Jezus Maria. Dobra, dobrze, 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 dobrze jest. No teraz. No kurde, co jest? Ale mam nadzieję, że teraz mi nabije helika. Na razie stąd nie wychodzę, nie ma co ryzykować. Wow, co to było? O, nie nabiło. Okej. Nie! <laughs> Nie wiedziałem, co tu się dzieje. O, mam przegwizdane. Mam przegwizdane. O Jezus Maria. O Jezus, <laughs> że mnie nie zabiło. Serio? No zabij go! O mój Boże! Świetny resp. Nie powiem. Trzech. Okej. Szkoda, że nie było to, że tak powiem, w czasie akcji. Okej, dobra, jedziemy dalej. <laughs> Granat. A te chamie, nie myte. Ale mi C4 podrzucił, no. By go szlak. Nie ruszcie dupy. Dobra. Nie widzę nikogo. O, ale spierdzieliłem to. Ja pierdzielę. Kurde lipa. O, dorwał go. Ten jak tu siedzi. God damn it. Dawaj, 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 dawaj. No chodź, chodź, misiu. Chodź, wiem, że tam jesteś. <laughs> Chodź.
Jezus Maria, no przecież... Dobra, na razie się wycofam. Chodź. Nie, dobra, ten chłopak tam zrobił porządek chyba. O wow, spadłem. A! O Jezus, mam przegwizdane. No. Jak sobie tam leżą. Cichutko. Oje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 j, tego się nie spodziewałem, ale mam dobrego respa. Yeah! Trzymać tam. Oj, tylko go musnąłem. Eee. Okej. Ten jak tam ciska tymi. Wow, co jest? Resp się zmienił? Żart niewąski. Dobrze, nice. Daj, dawaj, dawaj. Będzie bolało. Chodź. <laughs> Pięknie. Nie może być. Świetnie to zrobiliśmy. Świetnie to zagraliśmy. O cholera, że ten... Wow! O, to było lekko przegięte. Trzymaj tam. Bum. Pięknie, mój helik zrobił swoje. Wystarczy. O, jeszcze na dole gościu był. Ale ja muszę naprawdę amunicji tu wkładać, żeby kogoś zabić. O, dobra. To by było na tyle. Uff, jaki my tam wynik wyczochraliśmy? 31-9. No nie jest źle, jak na taki setup, bo szczerze mówiąc szybciej bym mi zgarniał. Ale wziąłem sobie sleight of hand. <laughs> No dobra, to by było na tyle. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się. Hejka.